John, po raz kolejny cieszymy się, że możemy znowu porozmawiać na temat psychoterapii ISTDP.
We are happy that again we can talk about ISTDP therapy, John.
I'm looking forward to that too.
Ja też się cieszę.
I takie pierwsze pytanie właściwie osobiste. Co Ciebie pociągnęło do terapii ISTDP? Dlaczego zająłeś się właśnie takim kierunkiem pracy terapeutycznej?
So the first question is quite personal. What attracted you to start in this mode of therapy? What was attractive for you?
Well, I had been trained in psychoanalytically oriented therapy for many years,
Ja szkoliłem się przez wiele lat w terapii psychoanalitycznej.
and in fact was the chair of a psychoanalytic training program at the Washington School of Psychiatry.
Byłem nawet kierownikiem programu szkolenia psychoanalitycznego w szkole w Waszyngtonie, w Washington School of Psychiatry.
A colleague suggested I come to a class she was teaching.
Kolega zasugerował, że mógłbym przyłączyć się do szkolenia, które on prowadził.
And in her class, she had a colleague.
I w tej grupie akurat była koleżanka, no, kolega,
And he showed some remarkable work with a patient on videotape.
który pokazał jakąś niesamowitą pracę z pacjentem na nagraniu wideo.
And I was stunned.
Ja byłem zachwycony, oszołomiony.
He had gotten to such deep places with this patient
On dotarł do tak głębokich miejsc z tym pacjentem
in ways that were clearly very healing to the patient,
na sposób, który był w taki oczywisty, wyraźny sposób bardzo leczący dla pacjenta.
and in a much shorter time than I was able to do.
Uleczający pacjenta w znacznie krótszym czasie niż ja byłem w stanie to zrobić.
And when I saw his work,
I gdy zobaczyłem jego pracę,
I had this thought.
to pojawiła się we mnie taka myśl wtedy.
This is what I thought therapy was supposed to look like when I started in the field.
Tak sobie wyobrażałem, że powinna wyglądać terapia, jak w ogóle zacząłem w tej dziedzinie działać.
It wasn't just trivial chit-chat.
To nie chodziło o zwykłą, taką trywialną rozmowę.
It wasn't two people intellectualizing together.
Nie chodziło o dwie osoby, które razem ze sobą intelektualizują.
It was two people who were really devoted to facing the truth.
To były dwie osoby, które były naprawdę zdeterminowane, żeby zmierzyć się z prawdą, spotkać prawdę.
It was very moving.
I to było bardzo poruszające.
And of course, my first thought was, this is fantastic.
I oczywiście moja pierwsza myśl brzmiała, to jest fantastyczne.
I could never learn how to do it.
W życiu się nie nauczę, jak to robić,
But I've got to find out how.
ale muszę się dowiedzieć, jak to zrobić.
Cieszymy się, że to się tak zadziało, że możesz nas teraz uczyć tego.
So we are happy that that's what happened, that you can now teach us how to do it.
Też powiedz, co taka osoba, która szuka pomocy, może się spodziewać, przychodząc na taką terapię ISTDP?
Could you also say what the person who is looking for help can expect coming to the ISTDP therapy session?
Yes, I think you can expect that your therapist is going to want to find out what you want help for,
Może spodziewać się, że terapeuta będzie starał się dowiedzieć, w czym ta osoba potrzebuje pomocy,
what the goal is you want to achieve in therapy,
jaki jest jej cel w terapii.
and that each of us has ways that we avoid the truths of our lives.
Każdy z nas na różne sposoby unika prawdy w naszym życiu.
And you can count on an ISTDP therapist to help you see the ways you're avoiding the truth.
I można liczyć na to, że terapeuta ISTDP pokaże nam sposoby, na jakie unikamy prawdy.
And you can count on them trying to help you maintain an effective focus
I też możemy liczyć na to, że terapeuta pomoże nam utrzymać taki efektywne zogniskowanie.
so you can achieve your goal as quickly as possible.
Tak, by można uzyskać swoje cele tak szybko, jak to jest możliwe.
In my forthcoming book,
W mojej książce, która ma się niedługo ukazać,
I talk about how we get ill because of the lies we tell ourselves.
ja mówię o tym, jak stajemy się chorzy w związku z kłamstwami, które sobie mówimy.
We don't mean to lie.
My oczywiście nie robimy tego celowo.
We just have ways we avoid the painful realities of our lives.
Mamy tylko sposoby, na jakie unikamy bolesnej rzeczywistości w naszym życiu.
So since we become ill because of the lies we tell or the lies we've swallowed,
Więc ponieważ zaczynamy być chorzy w związku z kłamstwami, które sobie mówimy, albo kłamstwami, które przełknęliśmy,
we become well by facing the truths of our inner lives and outer life.
to leczymy się poprzez spotkanie się z prawdą o naszym życiu i o tych kłamstwach.
So that's what I think you can expect in Therapist to help you with.
Więc myślę, że można oczekiwać, że w tym terapeuta ISTDP nam pomoże.
To see some lies you've been telling yourselves that you didn't know,
<clears throat> Że zobaczymy jakieś kłamstwa, które sobie mówiliśmy, z których nie zdawaliśmy sobie sprawy.
and someone that will support you in facing the truth so you can become well.
I że to też będzie ktoś, kto nam pomoże spotkać się z prawdą, tak żebyśmy się mogli uleczyć.
To a propos tej prawdy i bycia takim szczerym.
So regarding this truth and being honest,
W dzisiejszym świecie dużo wysiłku wkładamy w budowanie swojego wizerunku, takiego dobrego.
and nowadays in the world we invest a lot in creating this good image of ourselves.
Jesteśmy zachęcani, żeby dobrze o sobie mówić, dobrze myśleć.
We are encouraged to speak well about ourselves, to think well about ourselves.
Zwłaszcza dotyczy to ludzi w szeroko pojętym biznesie.
It's especially in the corporate world.
I to są osoby, które odnoszą duże sukcesy zawodowe, ale to się nie przekłada, czy brakuje, nie zawsze
Nie zawsze przekłada.
So
też odnoszą takie sukcesy w życiu osobistym.
these are people who achieve a lot in their career, but quite not always it is connected with good personal achievements.
Czy psychoterapia mogłaby być sposobem na to, żeby pomóc sobie, jak mieć taką równowagę, mieć sukcesy zawodowe i w życiu osobistym?
Would psychotherapy be able to help the person in having more like balanced situation, to have success in work and also in private life?
There's no reason why a person can't have success in their business life and in their personal life.
Nie ma powodu, żeby człowiek nie mógł mieć sukcesów i w życiu zawodowym, i w osobistym.
It's not uncommon for people to have fantastic success in their business life,
To też nie jest takie niezwykłe, żeby mieć sukces w życiu zawodowym,
in the business context.
w kontekście biznesowym.
Oftentimes they have fantastic skills, they're very adaptive there.
Często ludzie są bardzo uzdolnieni i mają duże umiejętności w tym obszarze.
But as we all know,
Ale jak wszyscy wiemy,
the skills that may make us succeed in business
umiejętności, które pozwalają nam być efektywnym w biznesie,
are not always the same skills of being intimate and loving with our own family.
często nie są tymi samymi umiejętnościami, które pozwalają nam być blisko w miłosnych relacjach z naszą rodziną.
And that's something that therapy can help people with.
I bliskimi nam osobami i to jest coś, w czym terapia może nam pomóc.
Sometimes we help people see the obstacles they put in their way
Pomagamy czasami ludziom zobaczyć przeszkody, które kładą na swojej drodze,
that prevent them from having the success they could have in their professional life.
które powstrzymują ich od tego, by mieć efekty, sukces w swoim życiu zawodowym.
Other times we help people see the obstacles they put in their way
A w innych przypadkach pomagamy ludziom zobaczyć przeszkody, które kładą na swojej drodze,
that prevent them from having the good relationships that they want with their spouses and children.
przeszkody, które powstrzymują ich od bycia w dobrych relacjach ze swoimi małżonkami czy dziećmi.
To też się wiąże z tą prawdą, poznawaniem prawdy o sobie,
This is also somehow connected with getting to know the truth about oneself,
doświadczeniem swoich uczuć.
about experiencing your feelings.
I właściwie też pojawiają się takie pytania, czym jest złość?
So then the question rises,
W terapii ISTDP dąży się do tego, żeby też spotkać się ze swoją złością, żeby ją też doświadczyć.
what is actually the anger? In ISTDP therapy you are heading to get in touch with your anger, to experience it.
I myślę, że też jakoś pojawia się dużo takiego zamieszania, co to właściwie jest złość? Doświadczyć złość, dobrze sobie z nią radzić.
So actually it turns out that there is a lot of confusion about what actually is anger, what it means to experience it.
Yeah, I don't think of it so much as a focus on anger.
Ja nie za bardzo tak myślę o tym, że to jest takie zogniskowane na złości.
I think of it really more the mixed feelings that occur in any important relationship.
Ja raczej myślę o tym, że tu chodzi o mieszane uczucia, które pokazują się, pojawiają się w każdej relacji.
We get into trouble
Mamy kłopoty,
when we're hurt by the people we love.
kiedy jesteśmy ranieni przez osoby, które kochamy.
We feel angry at someone we love,
Czujemy złość wobec kogoś, kogo kochamy
and we love that person.
i dalej kochamy tą osobę.
We have mixed feelings.
Mamy mieszane uczucia.
So the question is, how do we deal with those mixed feelings?
I pytanie polega na tym, jak radzimy sobie z tymi mieszanymi uczuciami.
You can have the person that says, oh no, I'm not angry at my spouse.
Możemy mieć jakąś osobę, która mówi, o nie, nie jestem zezłoszczona na moją żonę, męża.
I think everyone's angry at me.
Ja myślę, że każdy jest zezłoszczony na mnie.
And then that person, by dealing with their anger that way, ends up being frightened in the world.
I ta osoba, jeżeli w ten sposób radzi sobie ze swoją złością, w efekcie jest w świecie cała w lęku, przerażona.
Or you can have the woman whose husband had an affair.
Albo możemy mieć kobietę, której mąż miał romans.
She loves him, but she's angry.
Ona go kocha, ale jednocześnie jest na niego zła.
And how does she deal with her anger?
I jak ona sobie radzi z tą złością?
Perhaps she turns it on herself
Może ją zwracać przeciwko sobie.
and says, oh, well, I'm not so attractive.
Może myśleć sobie, o, ja nie jestem taka atrakcyjna,
I'm not good enough in this way.
ja nie jestem wystarczająco dobra.
And so by turning on her anger on herself, she gets depressed and suffers.
I zwracając w ten sposób złość przeciwko sobie, popada w depresję i cierpi.
Or we can have another person who has mixed feelings,
Albo może mieć inną osobę, która ma mieszane uczucia
and they just cut themselves off from people.
i po prostu odgradza się od ludzi.
They detach.
Staje się taka zobojętniała, odcięta.
So really in our work, we're trying to help people face the emotional truths in their lives, which are usually complex.
Więc tak naprawdę w naszej pracy pomagamy ludziom spotkać się twarzą w twarz z ich emocjonalną prawdą, która zwykle jest dosyć złożona.
And to be able to face these mixed feelings honestly in themselves.
Tak by można się spotkać z tymi mieszanymi uczuciami w uczciwy sposób w środku siebie.
So like the first woman can acknowledge her mixed feelings,
Tak jak w przypadku tej pierwszej kobiety, żeby ona mogła uznać swoje mieszane uczucia,
rather than take the anger out of herself and imagine everyone's angry with her.
zamiast jakby zdejmować złość z siebie i przypisywać ją innym osobom i myśleć, że wszyscy są zezłoszczeni na nią.
Or we help the depressed woman face mixed feelings in herself
Albo pomagamy tej depresyjnej kobiecie zmierzyć się, spotkać się z tą złością w sobie,
so she can feel them where they belong,
tak by mogła ona czuć tą złość tam, gdzie ona jest rzeczywiście skierowana, zamiast karać siebie.
rather than punish herself. And for the third group,
I dla trzeciej grupy pacjentów
helping them face feelings where they belong
pomagamy im spotkać się z tymi uczuciami tam w sobie, gdzie oni je czują.
so they can resolve conflicts with people
Przepraszam, źle. Spotkać się z tymi uczuciami skierowanymi w tą stronę, gdzie one rzeczywiście są skierowane, tak żeby oni mogli rozwiązywać swoje problemy z ludźmi
and have more emotionally intimate relationships
i mieć bardziej bliskie emocjonalnie relacje w ten sposób,
rather than detach from people
zamiast odcinać się od ludzi, odgradzać
and then lead a life of loneliness instead.
i w związku z tym mieć życie w samotności, spędzać życie w samotności.
Tak, to rzeczywiście ważne.
Yeah, it seems really important.
A też no, właściwie takie pytanie na koniec.
So the last question, maybe,
Czy psychoterapia jest tylko dla osób z dużymi problemami, takimi tak zwanymi zaburzonymi, czy też nie? Jak to jest właściwie?
like, is psychotherapy really something for very disturbed people or not really that disturbed necessarily?
Dla kogo?
For whom is psychotherapy?
Dla kogo jest psychoterapia?
Well, a couple of years ago I had cancer.
No jest tak, że 2 lata temu miałem diagnozę raka.
Obviously, I went to the doctor.
Oczywiście poszedłem do lekarza,
But there are some times when I've had flu,
ale były takie momenty, kiedy miałem na przykład grypę.
and we all know the flu will resolve.
I wszyscy mamy takie przekonanie, że grypa jakoś przejdzie.
But sometimes the symptoms are severe,
Ale czasami objawy są tak nasilone,
and we'll call the doctor
że dzwonimy do lekarza,
to get a little help
żeby dostać od niego pomoc,
so the flu doesn't last so long.
tak żeby ta grypa nie trwała tak długo.
You know, there's a range of things we can help people with.
Także jest całe spektrum różnych spraw, w których możemy ludziom pomóc.
It may be just helping a patient cope with a recent loss
Może to chodzić o pomoc pacjentowi, osobie, by lepiej sobie radziła z niedawną stratą,
so they can move on in their life
tak by ta osoba mogła pójść dalej w swoim życiu, szybciej.
more quickly. You can also have someone who's very severely ill,
Ale też możemy mieć kogoś, kto jest naprawdę bardzo chory.
who may need a much longer kind of therapy.
I wtedy możemy potrzebować znacznie dłuższej terapii.
There's an interesting piece of psychotherapy research.
Jest takie ciekawe badanie nad psychoterapią.
Couples therapy oftentimes doesn't succeed
Terapia par często nie przynosi efektu,
because couples come too late.
bo pary przychodzą na terapię za późno.
They wait thinking, oh, it's not bad enough.
Te pary czekają, myśląc, o, to jeszcze nie jest tak źle,
But they often wait until it's too bad.
ale często czekają do takiego momentu, kiedy już jest zbyt źle,
They can't stand each other,
że już nie są w stanie siebie znieść i są gotowi do rozwodu.
and they're ready to divorce. So the interesting thing is,
Więc to, co ciekawe,
it'd be sort of like a person who ignores some symptoms.
że to trochę można o tym myśleć jak o osobie, która ignoruje swoje objawy.
The symptoms get worse and worse.
Te objawy nasilają się.
Oh, I don't need to go to the doctor.
No, nie muszę iść do lekarza.
And then after some time, the doctor does tests
I po jakimś czasie lekarz wykonuje badania, diagnozuje
and says, you have stage 4 cancer.
i mówi, już ma pan raka w czwartej fazie.
I wish you had come in earlier.
Byłoby dużo lepiej, gdyby pan przyszedł wcześniej,
Your cancer could have been treatable.
bo wtedy pana rak byłby do uleczenia.
I think, sadly,
Myślę, że to, co smutne,
If we've been ignored or dismissed early in life,
Jeśli byliśmy ignorowani czy unieważniani w naszym wczesnym etapie życia,
we tend to ignore and dismiss our psychological suffering.
mamy taką tendencję, by ignorować i unieważniać nasze cierpienie psychologiczne.
So we suffer a great deal unnecessarily,
W związku z tym cierpimy bardzo dużo niepotrzebnie.
and we wait too long to get help.
Czekamy zbyt długo, żeby sięgnąć po pomoc.
So that's why I would suggest anyone who even thinks
Dlatego bym sugerował, że każdy, kto nawet myśli,
that they might benefit from therapy,
że mógłby skorzystać jakoś z terapii,
meet with someone for a consultation.
żeby raczej poszedł do kogoś chociaż na konsultację.
If you don't need therapy,
Jeśli nie będzie potrzebował terapii, świetnie.
great. If it turns out you do need therapy,
Natomiast jeśli się okaże, że potrzebuje terapii,
you will have saved yourself a lot of unnecessary suffering.
to oszczędzi sobie bardzo dużo niepotrzebnego cierpienia,
You'll save suffering to your family,
oszczędzi cierpienia rodzinie
and you may actually save a marriage in the future.
i też może wręcz uratować czy uchronić swoje małżeństwo, jeśli chodzi o przyszłość.
There's no heroism in enduring unnecessary suffering.
W zasadzie nie ma nic heroicznego w wytrzymywaniu niepotrzebnego cierpienia.
Psychological suffering is unnecessary.
To psychologiczne cierpienie jest niepotrzebne. Nie jest konieczne, przepraszam.
To ważne, co mówisz. Myślę, że to rzeczywiście bardzo ważne słowa.
It's important what you said. Very important words.
Dziękuję. Tak, będziemy dziękować. Dziękujemy bardzo za Twoją tutaj obecność, za uczenie, za te ważne słowa.
Thank you very much for your presence here, for teaching us, for those words.
I wierzymy, że to nie jest ostatni raz, kiedy możemy ze sobą rozmawiać
And we hope, we trust that it's not the last time we can have this chance to talk and learn from you those important things.
i dowiadywać się od Ciebie takich ważnych rzeczy.
Thank you so much, and I look forward to seeing you again.
Dziękuję bardzo i też mam nadzieję na przyszłe spotkania.
Dziękuję.